Walczy dzielna stolica, znów ją spowił pożogi dym. I na krwią skroczonych ulicach znów wolności rozbrzmiewa hymn.
Jesteśmy parosol na żytnia wola. To jest to najlepsza taka pioseneczka.
Łupaszek
Moi kochani, ta ofiara, ich ofiara, przypomina nam po raz kolejny, że wolność nie jest dana raz na zawsze.
Jak ten chleb, co złączył złote ziarna, tak niech miłość złączy nas ofiarna.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Boczny stój, stój. W lewo, zwrot.
Corocznie przybywają do Pęcic, często z odległych miast Polski, by odwiedzić zbiorową mogiłę, by oddać hołd i zapalić znicz na powstańczym cmentarzu. Witamy Was serdecznie.
80 lat temu rozegrało się tutaj jedno z najbardziej tragicznych wydarzeń Powstania Warszawskiego, w którym poległa blisko setka młodych i bardzo młodych ludzi.
Decyzją szefa Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych Klub Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego Varsovia został uhonorowany medalem Pro Patria.
Decyzją kapituły medalu Orzeł Pęcicki niżej wymienione osoby zostały uhonorowane tym zaszczytnym medalem i tytułem.
Rodacy, stajemy dziś do uroczystego apelu poległych. Do was wołam, najwierniejsze córki i synowie Rzeczypospolitej. Stańcie do apelu! Salwa honorowa!
Do salwy honorowej trzyma! Ładuj! Salwą!
W imieniu rodzin poległych i pomordowanych powstańców warszawskich w boju w Pęcicach wiązankę składają pani Władysława Marcinkiewicz, prezes Środowiska Żołnierzy IV Obwodu Armii Krajowej Ochota oraz rodzina Zbigniewa Chrzanowskiego, pan Marek Chrzanowski. Wieniec od gminy Michałowice składają pani Małgorzata Pachecka, wójt gminy, i pan Jarosław Hiernybudka, przewodniczący Rady Gminy Michałowice.